Nieustannie czujemy impulsy. Gdy twoje oczy widzą pyszne jedzenie, nic nie poradzisz, twój mózg wysyła sygnał zjeść. Nic nie poradzisz na to, żeby nie poczuć sygnału. Jednak człowiek nie pies, nie musisz się go słuchać. Słyszymy dźwięki, bo mamy uszy. Widzimy obrazki, bo mamy oczy. Czujemy woń, bo mamy nosy. Te obrazki, dźwięki, zapachy tworzą w naszych głowach pragnienia. Chcenia i niechcenia. Te pragnienia pociągają nas raz w lewo, raz w prawo, bo tu ładnie pachnie i chyba jestem głodny, a tu ładne pani i chyba jestem wolny. To są impulsy, nagłe, przelotne uczucia, które mają być sygnałem do podjęcia akcji. Ale przecież nie wszystko złoto, co się świeci. A twój mózg myśli, że tak. Jak widzi ładne jedzenie, chce jeść. Nie widzi jednak tego, że to sam cukier i umrzesz. Jak widzi fajny film, chce oglądać. Nie widzi jednak konsekwencji z oglądania filmu o 24. Każdy z nas powinien najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie.
Czego chcę od życia?
Dokąd chcę dojść?
Kim chcę być?
Bo jeśli mówisz, chcę być mistrzem świata i krocząc swoją drogą do mistrzostwa, po drodze ulegasz impulsom i ściągają cię na 10 minut tu, na 10 godzin tam i nim się obejrzysz, minęło 10 lat, jak latasz za pokusami. A przecież miałeś być mistrzem.
Nie daj się własnym impulsom.
Ustal swoją drogę.
Trzymaj się swojej drogi i tylko w ten sposób wierzę, że możesz być zdrowy, podejmując codziennie decyzje, które są w zgodzie z tobą, zamiast prowadzić do tak kuszącej samodestrukcji. Nie wiem, może się mylę. Daj znać, co o tym sądzisz. Pozdrawiam, Artur Karapetyan.
I Wiktoria.
I Vegas.
I Artur Karapetyan. I Michał za kamerą. Itp. Nara.